Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne i zapraszam na krótką analizę sytuacji na wykresie. A dzisiaj spojrzymy na spółkę K G H M, czyli oczywiście polski gigant miedziowy, spółka z WIG dwadzieścia. Zobaczmy, co tutaj na wykresie się dzieje. No, chciałoby się powiedzieć, że dzieje się jak na razie niewiele. No, trudno się z tym nie zgodzić. Rzeczywiście nie obserwujemy tutaj czy to jakichś spektakularnych wzrostów, czy spektakularnych spadków, tak jak w przypadku mniejszych spółek, no ale jednak gdzieś ten wykres i tak może być pomimo tego interesujący. Dzisiejsza sesja trzy procent nad kreską, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, taki poziom dokładnie jest obserwowany aktualnie po wtorkowym zamknięciu. No i cóż, w ostatnim czasie zdecydowanie możemy zauważyć to, jak skutecznie zadziałał poziom wsparcia ulokowany w okolicach stu czternastu do stu piętnastu złotych. Te, te okolice skutecznie zatrzymały no, tą dość już taką, bym powiedział, może nie jakąś bardzo długą, no ale jednak trwającą od pewnego czasu falę, falę spadkową, która zapoczątkowała nam się w połowie stycznia. Od tego czasu praktycznie cały czas walory K G H M z sesji na sesję obniżały swój kurs, aż właśnie z tego rejonu stu pięćdziesięciu ponad złotych do okolic stu czternastu do stu piętnastu złotych, nawet jeszcze ciut niżej, jeżeli weźmiemy pod uwagę jakieś minima odnotowywane podczas poszczególnych sesji. No, sytuacja podobna do tej, jaka była obserwowana w listopadzie ubiegłego roku, z tą różnicą, że jak teraz obserwujemy wyhamowanie tych spadków i odbicie po no, takim, bym powiedział, dość mocnym ruchu spadkowym, tak wtedy w tych okolicach obserwowaliśmy takie chwilowe zawahanie po ruchu wzrostowym i niewielkiej korekcie. Właśnie wtedy w tych okolicach kurs również przez chwilę przebywał, no i to pozwoliło zapoczątkować ruch wzrostowy, który właśnie, o którym już wspomniałem, i okolice stu pięćdziesięciu pięciu złotych zostały przez K G H M osiągnięte no, w miarę, można powiedzieć, szybko, jak na, jak na spółkę tej skali, szczególnie te kilka sesji tutaj z początku stycznia te wzrosty zdecydowanie przyspieszyły. No ale wróćmy do tego, co się dzieje aktualnie na wykresie. Jak już wspomniałem, Poziom wsparcia zadziałał doskonale, obserwujemy odbicie, na razie bardzo nieznaczne na wykresie, prawie że widoczne w takiej płaskiej postaci. Ja jednak wyróżniłbym takie niewielkie podparcie w postaci tych trzech dołków. Pierwszy dołek to tutaj wszystkie te świeczki z połowy marca, kolejny te z końca marca i kolejny trzeci, najświeższy tutaj piąty, szósty kwietnia, więc oczywiście przed tą przerwą wielkanocną. No i teraz jeżeli ta sesja dzisiejsza zapoczątkowała kolejną taką falę odbicia, być może bardzo niewielką, zbliżoną na przykład do tej, jaką obserwowaliśmy tutaj pod koniec marca, kilka, kilka procent, kilkuprocentowe wzrosty, no gdzieś tam w porywach może kilkanaście procent uda się podczas takiej, takiej falki wzrostowej uzyskać. Jeżeli tak by było i teraz obserwowany szczyt tego, tego ruchu, powiedzmy zapoczątkowanego dzisiaj, znalazłby się na przykład w okolicach stu dwudziestu pięciu złotych, może ciut wyżej, tak aby można było zauważyć to, że taki bardzo nieśmiały ruch wzrostowy nam się tutaj kształtuje, czyli szczyt wyższy, na wyższym poziomie od tego szczytu, tak jak ma to miejsce w przypadku pierwszego szczytu z dwudziestego pierwszego marca. Po tym dołku, o którym już wspomniałem, odbicie, szczyt na wyższym poziomie i teraz taka prawidłowość jak najbardziej by nam się tutaj przydała, czyli szczyt, jak już wspomniałem, w okolicach stu dwudziestu chociaż pięciu, pięciu złotych. Potem taka nieznaczna korekta, utrzymanie gdzieś charakteru tej, tej linii, może jakieś bardziej już no, próba przejścia w bardziej ostrzejszy ruch wzrostowy, mniejszy ten dołek, mniejsza ta korekta, tak aby moim zdaniem docelowo dojść w okolice stu trzydziestu, stu trzydziestu nawet trzech złotych. To takie moje, moje osobiste założenie, jeżeli chodzi o K G H M. Uważam, że jeżeli na rynku będą panowały chociażby takie nastroje jak dzisiaj, będziemy mogli obserwować dość dobrą postawę szerokiego rynku. Uważam, że K G H M jak najbardziej powinien sobie wtedy radzić świetnie i powinniśmy dość szybko zauważyć tutaj na liczniku sto trzydzieści, sto trzydzieści trzy złote. Niewykluczone, że jakieś podejście na wyższe poziomy rzędu właśnie tych stu pięćdziesięciu złotych też byłoby realizowane, no ale to już moim zdaniem nie jest kwestia kilku czy nawet kilkunastu sesji. To może, może troszeczkę potrwać w przypadku K G H M-u. Patrzę tutaj na drugim ekranie na jakieś newsy biznesowe, jeżeli chodzi o K G H M. No i szczerze powiem, że z ostatniego czasu nic jakiegoś bardzo znaczącego mi się tutaj nie rzuca w oczy. No może ten komunikat z dwudziestego trzeciego marca o tym, że K G H M spodziewa się coraz lepszych wyników Sierra Gorda, w tym i kolejnych latach. Tutaj mamy cytat członka wiceprezesa do spraw aktywów zagranicznych, pana Mirosława Kidonia, który powiedział, że w połączeniu z naszymi projektami optymalizacyjnymi spodziewamy się dobrych wyników w następnych pięciu latach. To dotyczy właśnie Sierra Gordy. No i jeżeli tak by było, no to rzeczywiście ten komunikat możemy uznać za pozytywny. Dalsze jakieś komunikaty dotyczą między innymi tego, że dług, wskaźnik dług netto do EBITDA może, może rosnąć. No a potem już przechodzimy do raportów finansowych. Tego już nie będę przytaczał, jak najbardziej zachęcam do, do sprawdzenia raportów K G H M, jeżeli ktoś ma taką, taką ochotę. A ja już tutaj podsumowując powiem w skrócie, że tak jak już powiedziałem, jeżeli rynek będzie chociażby taki jak dzisiaj pozytywny, bez jakichś skrajnie negatywnych nastroi, które mogłyby no, negatywnie oddziaływać na spółki, które przy normalnych warunkach radziłyby sobie zupełnie inaczej, gdzieś spadki, które realizują w takim czasie są zupełnie, nie, zupełnie nie odzwierciedlają sytuacji spółki i rzeczywistego zachowania kursu w innych warunkach rynkowych, to uważam, że jeżeli takie warunki właśnie dobre będą panowały, jak najbardziej dość szybko okolice stu trzydziestu do stu trzydziestu trzech złotych na walorach K G H M-u mogą zostać osiągnięte. Nie wykluczam również podejścia nawet w okolice stu pięćdziesięciu złotych. Oczywiście obserwujemy też notowania miedzi, no bo myślę, że nie muszę tłumaczyć, że to jak najbardziej wpływ na kurs K G H M-u również ma, więc obserwujemy miedź, obserwujemy cały szeroki rynek, obserwujemy K G H M, no i zobaczymy, jak sobie spółka w najbliższym czasie poradzi. Bardzo dziękuję za uwagę, zachęcam do oglądania innych materiałów, komentowania, udostępniania tego materiału i oczywiście do subskrybowania kanału. Do usłyszenia, cześć!